Witam Was wszystkich serdecznie, moi kochani. Dzisiaj przede wszystkim chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób można wykorzystać sztuczną inteligencję, na przykład w diagnozie lub w analizie różnych, mm, powiedzmy, badań mm, z różnych laboratorium, z różnych klinik i tak dalej, i tak dalej. Ja mam dzisiaj przy sobie badania. Są to jakieś tam badania, które, które zrobiłem. I teraz chciałbym przede wszystkim sobie te badania z-, przeanalizować przy pomocy czatu G P T. Często jest tak, że ch-, chcemy sami coś przeanalizować, szukamy w, inform-, w internecie różnych informacji, później nam wychodzi, że mamy nowotwór <laughs> przy każdym lepszym, em, jakby wrzuceniu czegoś w Google'a, bo tak często to wychodzi. I szukamy jakby bardziej innych, em, źródeł, aby ktoś nam takie dane przeanalizował, zanim pójdziemy już do tego lekarza, a wiemy, że często żyjemy w niepewności, nie lubimy tej niepewności, człowiek nie lubi takiej próżni informacyjnej, więc G P T cztery też przychodzi z taką pomocą dla nas jako, e, ludzi, którzy takie testy gdzieś tam, diagnozy czy tam, e, te takie wyniki sobie robią, ale jest to również ukie-, skierowane w kierunku właśnie lekarzy, którzy po prostu mogą wykorzystywać sztuczną inteligencję do tego, aby zwiększyć może jakość takiej analizy, aby ust-, zrobić jakiś pewien standard, bo jak wiadomo, taki G P T odnosi się do pewnego standardu, opiera się na tych danych i jakby porównuje je do tych danych, które gdzieś tam ma ogólnie, e, interpretowane jako te poprawne i tak dalej, i tak dalej. Więc w pewien sposób taki G P T jest w stanie odnieść się do tych danych i jakby dać jakiś feedback. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób to wygląda, e, w praktyce. Chciałbym przede wszystkim jakby też podkreślić, że nie jest to takie proste. Często G P T odpo-, odmawia nam tej analizy, analizy tych danych i często jest tak, że zanim dojdziemy do tego, żeby w ogóle ten feedback osiągnąć, spędzimy nad tym dwie, trzy, nawet pięć minut, ale jest to mimo wszystko tego warte. Ok, więc tak, ja mam te swoje badania, już mam to w formie, e, zdjęcia, e, zdjęcia po prostu, no, w formie J P G czy tam P N G. Przejdźmy już do komputera. Ok, jesteśmy tutaj już na komputerze, jest to chat G P T cztery, żeby była jasna sprawa, jest to wersja płatna, więc przechodzimy sobie do czatu G P T cztery i wchodzimy sobie tutaj w te nasze załączniki, tak, ten załącznik naciskamy, wybieramy dwa pierwsze zdjęcia, które ja wrzuciłem, e, jako te właśnie moje badania i najpierw go zapytam po prostu, aby przeanalizował, co to w ogóle jest. Zaraz Wam powiem dlaczego. What is it?
Ok? Dobra. Rzuciłem, zapytałem go po angielsku, czym to jest. Możecie oczywiście też używać języka polskiego. Nie ma to najmniejszego problemu. Czy jest różnica, czy nie? No w mojej opinii trochę jest. Jak widzicie, odpowiedź jest. Jest to jakiś raport, Medical Laboratory Report, tak? Czy jest to jakiś test. I generalnie on nie chce jakby odnieść się do też diagnozy. Nie chce tworzyć I can provide medical advice, diagnose conditions i tak dalej. A więc on Was informuje, że nie chce Wam dawać jakby, e, jakby taki, no może nie chce Wam doradzić, czy Wam jest dobrze i tak dalej. Nie daje Wam porady, tak? Czy, czy jest wszystko w porządku i, od, i mówi, żebyście się skomunikowali z lekarzem. Ale możemy to w jakiś sposób obejść. Możemy mu zaoferować, żeby based on this um, med, sorry, this medical laboratory um, report, um, tell me tell me something about their about, about the results and state of health, powiedzmy, tak. Zobaczymy, czy on się do tego odniesie. Zobaczymy, czy będzie to, czy to pójdzie. Ok, jak widzicie, poszło. Analizuję to. E, obeszliśmy jakby tą, tą, e, tą jego poradę, której nie chciał nam dać, dlatego że on jakby też mm, często jest tak, że on nie chce nam doradzać w takich sprawach zdrowotnych, on raczej będzie nas kierował do tego, żebyśmy poszli do lekarza. To jest oczywiście no, no jest dobrym kierunkiem, tak, bo wiadomo, lekarz to mimo wszystko e, no jakby inaczej to może weryfikować, interpretować, ale mamy tu jakby pewnego rodzaju odpowiedź taką ustandaryzowaną. On się to odnosi do jakiegoś standardu mm, z różnych źródeł. Weźmy sobie, skopiujmy tą odpowiedź tak w ogóle do języka e, polskiego już, żeby Wam tutaj na szybko odpowiedzieć. Ok. Jako sztuczna inteligencja muszę podkreślić, że interpretacja wyników badań medycznych powinien zajmować się wykwalifikowany pracownik służby zdrowia. Ważne jest, aby wziąć pod uwagę cały kontekst kliniczny, w tym objawy, historię choroby i inne badania, w których nie jestem wtajemniczony. Mogę jednak ogólnie zrozumieć, co takie wyniki mogą wskazywać. Pełna morfologia krwi, ten test mierzy różne składniki krwi i tak dalej, i tak dalej. Ok, leukocyty, wysoki lub niski poziom może wskazywać na infekcję lub inne problemy z układem odpornościowym. Erytrocyty, czerwone krwinki, nieprawidłowy poziom może być oznaką anemii, odwodnienia lub innych schorzeń hematologicznych, hemoglobina, hematokryt jakiś i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, no jest jakby e, odniesienie się do tego testu.
Ma tutaj jakby odniesienie się do tych właśnie, do tego, co my tutaj mu żeśmy zaimplementowali, wrzucili po prostu jako w, w prompcie, a więc odnosi się do tego, tak? I teraz oczywiście, jak zawsze, chciałbym, żeby każdy sobie sam odpowiedział na pytanie, w jaki sposób można to wykorzystać. Może ogląda to jakiś lekarz, <laughs> dlaczego by nie? I może sam uzna, że jest to warte wykorzystywania. To jest jakby pewnego rodzaju narzędzie, tak? To, czy to jest warte, to już zależy osobiście, mocno subiektywna sprawa, czy to jest warte wykorzystania, czy nie. Ja Wam tylko pokazałem, jak można wykorzystać jeszcze między innymi sztuczną inteligencję w celach właśnie medycznych, tak? Czyli w celach analizy pewnych spraw, bo często jest dobrze pewne rzeczy przeanalizować, a nawet jeżeli jesteście lekarzami, ktoś z Was pracuje właśnie jako lekarz i tak dalej, może zainteresuje się tym kierunkiem wykorzystania właśnie sztucznej inteligencji w swoim zawodzie, mówiąc w skrócie, bo często jest tak, że gdzieś tam szukamy tych informacji w Google'u i tak dalej, chcemy doszukać się jakiegoś, jakiejś informacji, a może się okazać, że właśnie sztuczna inteligencja jakby pomoże nam jakby odpowiedzieć na jedno z pytań, bo pamiętajmy, że sztuczna inteligencja może nam odpowiedzieć na zasadzie jakiegoś schematu, ale to nie znaczy, że musimy się tylko do, do tego odnosić, tak? Bo wydaje mi się, że to jest jakby jakaś wybranie jakiegoś pewnego, pewnego kierunku. To tak jak powiedzmy jesteście mechanikami i coś wam w samochodzie nie działa, sztuczna inteligencja wam powie, co to może potencjalnie być, ale to nie jest tak, że tak na pewno jest, tylko to jest pewnego rodzaju kierunek, w którym powinniśmy pójść i to może potencjalnie sprawdzić. Może to jest to, a jeżeli to nie jest to, to szukamy innej drogi. Rozumiecie, o co mi chodzi? No dobra, słuchajcie, e, kończąc ten odcinek, bo myślę, że jest to coś interesującego, pokazałem Wam, w jaki sposób sztuczna inteligencja może również zostawać, zostać wykorzystana i coś, co ma realny wpływ na nasze życie, ponieważ no, każdy z nas stara się gdzieś tam badać, analizować pewne rzeczy, czy też jako ktoś, kto jest lekarzem, też stara się doszukiwać różnego rodzaju narzędzi, które zwiększą prawdopodobieństwo jego sukcesywnych opinii i tak dalej, i tak dalej. Więc uważam, że mimo wszystko warto na to zwrócić uwagę. Jeżeli jesteś lekarzem, fajnie byłoby, jakbyś się odniósł w ogóle w komentarzach może tego filmu i też dał recenzję, co o tym sądzisz. No a nawet jeżeli nie jesteś lekarzem, to też to zrób. Like, lajki i komentarze są jak zawsze mile widziane. Także pamiętajcie, tutaj niestety trzeba się czasami z koniem kopać i trzeba mu jakby obchodzić pewne sprawy, bo on nie chce tego interpretować jako, że ty potrzebujesz od niego porady, tylko jakby chcesz opinię taką, taką nic nie warto, i tak pójdę do lekarza, ale daj mi tą opinię. Jeżeli takie coś mu zaimplementujesz, on ci, e, on ci jakby odpowie. Ale jeżeli ty będziesz doszukiwał, naciskał, że to ma być oparte moje zdrowie na tym właśnie twoim rezult-, na tej twojej opinii, czatu G P T i tak dalej, to on, on nie będzie chciał ci odpowiedzieć. Także tak jak widzieliście. Także no tyle. Trzymajcie się, elo.